Cześć baranki, witam Was w horoskopie na wrzesień. Zobaczmy, jak będą się przedstawiać energie w poszczególnych tygodniach września, co będzie Waszym wyzwaniem, co będzie pomagać, co będzie przeszkadzać, e, czego się nie spodziewacie, na co, na kogo uważać, co w pracy, miłości we wrześniu. Zaczniemy od energii tygodni. No pięknie, pierwszy tydzień września i piękna energia, gwiazda. E, gwiazda, czyli nie trać nadziei, tak? Gwiazda to karta, która mówi o tym, że być może w pierwszym tygodniu września ktoś zrealizuje swoje pragnienia, marzenia, coś do czego dążycie, jakieś cele się zrealizują, czy mają dużą szansę się zrealizować, więc gdzieś tutaj jakaś taka szansa się pojawia, więc nie traćcie nadziei. Gwiazda dla kogoś może oznaczać ciążę, więc tutaj również jeśli ktoś myśli o dziecku, no to pierwszy tydzień września no to jest dobry czas na takie działania, bym powiedziała. Oczywiście gwiazda to również pokazywanie się, to być może kwestia zaistnienia w jakichś mediach, może ktoś stara się o pracę w telewizji, więc gdzieś tutaj możecie zostać zauważeni, dostrzeżeni. No więc to jest taka karta, która mówi o tym, że no, ludzie zaczynają nas dostrzegać, widzieć, więc dobra energia, fajna, zwłaszcza jak ktoś chce coś osiągnąć. Drugi tydzień, no to ósemka buław, czyli dużo się dzieje, pęd. Tutaj może być jakiś wyjazd, mogą być jakieś spotkania, może być także komunikacja, więc dużo poznawania ludzi, rozmowy w internecie, randkowania, flirty, jakieś umowy na przykład, kontrak-, kontakty, kontrakty z ludźmi. No więc tutaj dużo może się dziać w drugim tygodniu. W trzeci tydzień zobaczmy. Czwórka buław, to już bardziej tak stabilnie, chociaż jakieś, jakieś świętowania, jakieś okazje do świętowania będą. W trzecim tygodniu coś może będziecie gdzieś zaproszeni, może wy kogoś zaprosicie, może rodzinne jakieś wspólne świętowanie, celebrowanie czegoś, a może wśród przyjaciół, znajomych jakieś okazje, imieniny, urodziny, tutaj mogą być różne takie kwestie. No i przede wszystkim czwórka buław, czyli takie poczucie bezpieczeństwa, czyli taki fundament, czyli może na przykład coś a propos mieszkania, może jakiś remont będziecie robić, może ktoś kupuje, sprzedaje, może ktoś będzie wynajmował. No więc tutaj jakieś takie mm, mogą być kwestie. Może chodzić o, o to, że ktoś będzie na przykład, nie wiem, dostanie pracę, będzie ją doceniał na przykład bardziej, tak? Albo na przykład też tu mogą być jakieś zaręczyny, oświadczyny. Dobrze, bardziej taka stabilizacja się pokazuje. No i czwarty tydzień września, głupiec.
Mm, czyli też tutaj może być jakiś wyjazd, jakaś podróż, ale głupiec to nowości. Coś się zaczyna, zaczyna się nowy cykl, zaczyna się nową pracę, zaczyna się nowy etap w życiu, no, nowe, nowi ludzie, zaczyna się poznawać nowych ludzi, spotykać tych nowych ludzi, więc gdzieś tutaj um, mogą być takie sytuacje, może jakieś nowe informacje do Was napłyną. Wszystko, co jest związane z nowościami i otwieraniem się, coś nowego, nowe pomysły, nowa działalność na przykład. Więc tutaj też w głupcu no, może się dużo dziać, bo coś się tutaj otwiera. Otwieracie się być może na coś. Zobaczmy, co będzie Waszym wyzwaniem. No troszeczkę melancholijnie, szóstka kielichów. Może być wyzwaniem załatwienia jakichś spraw z przeszłości. Powiedziałabym, że raczej pozytywnych spraw, pozytywnych kwestii. No, szóstka kielichów przywołuje raczej uśmiech na twarzy. Więc jest to taka karta wspomnień, karta, kiedy powracamy do dzieciństwa, wspominamy sobie, jak było. Może mówić o porządkach, może mówić o jakichś tutaj kwestiach właśnie uporządkowania czegoś, albo przeszłości, albo jakichś spraw zaległych, albo po prostu dosadnie porządki w domu, może po jakimś remoncie, może po jakiejś przeprowadzce. W każdym bądź razie może tutaj chodzi o jakieś takie gruntowne, być może jakieś porządki, tak? Może już od dawna się za to zabieracie i nigdy nie było czasu, a teraz we wrześniu znajdziecie na to chwilę. Więc dla kogoś mm, mogą to być takie porządki, tak jak mówię, mm, faktycznie porządki, a dla innych mogą może chodzić właśnie o tą przeszłość, żeby coś uporządkować, żeby coś tutaj sobie wyjaśnić, być może, może chodzi o odwiedzenie dla kogoś, na przykład dawno nie widzieliście się z jakimiś znajomymi, no i może we wrześniu będzie jakieś fajne spotkanie wspólne, może jakieś klasowe spotkanie po latach, tak? Więc gdzieś tutaj jakieś takie wyzwania, może będziecie organizatorem tego spotkania. Może się odezwie ktoś z przeszłości, z kim dawno nie rozmawialiście, ktoś z dzieciństwa, ktoś z, no nie wiem, z jakiejś szkoły, tak, do której chodziliście, z podwórka, z kimś, z kim się bawiliście, więc gdzieś tutaj jakieś takie kwestie, może ktoś z rodziny, tylko po prostu dawno się nie widzieliście, nie było okazji, bo ktoś był, nie wiem, za granicą, teraz przyjeżdża, jest okazja się spotkać, porozmawiać, powspominać, więc takie kwestie bardzo miłe byłyby dla Was wyzwaniem, chociaż czy sprzątanie jest miłe, takie gruntowne, no nie wiem, chyba zależy kto co lubi, ale zobaczmy, co będzie pomagało, żeby osiągnąć ten cel. Dziewiątka monet, czyli faktycznie no, może być tak, że chodzi o jakieś nieruchomości, czyli uporządkowanie, tak jak mówiłam, remont, może załatwienie jakichś spraw też, tak, zaległych. To będzie pomagało. Co będzie pomagało, żeby osiągnąć tutaj te cele? No, dziewiątka monet mówi o dobrostanie, o tym, że jest tutaj, mam wszystko prawie, co potrzebuję. Więc tak naprawdę Wystarczy wziąć ten telefon i zadzwonić, tak? Wystarczy zrobić pierwszy krok tak naprawdę, więc gdzieś tutaj może być sukcesy na przykład, które w jakiś sposób, czy może to, że macie dobrą sytuację na przykład jakąś, powiedzmy, nie, materialną, czy tam domową, jakiekolwiek kwestie, wszystko się poukładało i jest jakby ten chwila, moment na to właśnie, żeby coś pozałatwiać, żeby coś zrobić. Więc gdzieś myślę, że tutaj może chodzić o takie, takie rzeczy. Dobrze, a zobaczmy, co przeszkadza w takim układzie. Hmm, jakaś zmienność, jakieś przypadki losowe, koło fortuny, jakieś zmiany. Wy możecie sobie coś planować, a jednak coś się może pozmieniać, tak? I to może przeszkadzać, blokować. <clears throat> Możecie sobie na przykład zaplanować jakiś remont, a się okaże, że niestety, ale coś w czasie się nie, nie zgra. Albo, nie wiem, nie będzie takiego koloru farby, jaki chcieliście kupić na ścianę na przykład. Więc gdzieś tutaj jakieś takie, powiedziałabym, przypadki losowe mogą mieć miejsce. Ktoś może z kimś tutaj się umawiacie, mówiłam organizatorzy jakiegoś spotkania na przykład po latach, tak? Ale no coś tu będzie trzeba przesunąć, coś odwołać, coś pozmieniać, bo coś się powydarza. Więc gdzieś tutaj takie przeszkody, powiedziałabym, od losu mogą Was spotykać. Los może po prostu Was chcieć sprawdzać i dlatego zsyłać różne sytuacje, w których będziecie się musieli odnaleźć. Koło fortuny to również zmiany, więc może być tak, że po prostu coś tutaj może się nagle zmienić, spontanicznie zmienić, w ostatniej chwili, jakieś zdarzenia mogą się wydarzyć, no wiadomo, na które nie mamy w ogóle wpływu, więc tutaj koło fortuny to jest taka y, karta, która może mówić o jakichś przeznaczeniach, o tym, że tutaj no różnie, dziś na wozie, jutro pod wozem, tak, na tej zasadzie. Dziś jest tak, jutro inaczej, więc to jest właśnie taka karta, która mówi o takiej zmienności. Nieraz o sto osiemdziesiąt stopni potrafimy coś zmienić w swoim życiu, e, właśnie. Więc tutaj mogą przeszkadzać jakieś takie zdarzenia, e, których, no powiedziałam, nieprzewidziane, spontaniczne zdarzenia, jakieś zmiany, które no, mogą gdzieś tutaj waszą organizację czy wasze chęci mm, do czegoś troszeczkę zniechęcać może was albo rozkojarzać, tak bym powiedziała. A czego się nie spodziewacie, czego nie widzicie? Jakiejś szansy, no faktycznie nie widzicie jakiejś szansy, okazji, e, czegoś nie dostrzegacie albo nie chcecie zobaczyć. Niektórzy z Was mogą myśleć, że na to nie zasługują, więc gdzieś tutaj może się coś takiego wydarzyć, że po prostu e, ktoś coś zaoferuje, ktoś coś zaproponuje, a Wy e, po prostu albo tego nie przyjmiecie, nie, nie zauważycie nawet jakiejś propozycji być może. No tutaj no, może być taka sytuacja. A może nie spodziewacie się po prostu, że ktoś coś może zaproponować. Natomiast ostrzeżenie jest ciekawe, na co uważać, na kogo uważać. Słońce. No więc tutaj ja bym powiedziała na tą taką ja bym powiedziała na łatwowierność, tak, przy słońcu, bo tutaj wszystko jest jasne, wszystko jest takie czytelne aż zanadto. A to jest taka karta bardzo optymistyczna, no ale jako ostrzeżenie, no właśnie, nie ufaj tak wszystkim, nie wierz wszystkim, nie znasz tutaj to spotkanie po latach, możecie komuś ufać mocno, spotykacie się z ludźmi, których nie znaliście, nie widzieliście się przez lata, więc ludzie się zmieniają, więc tutaj możecie dalej próbować ufać, no wiadomo, podchodzi się z takim entuzjazmem do takich spotkań, do takich kwestii, bardzo życzliwie się podchodzi i tutaj no, ktoś może nas chcieć wykorzystać wtedy, tak, naszą tą życzliwość, nasze takie dobre podejście, dobre serce, można by powiedzieć, więc ja bym powiedziała, że przy słońcu trzeba na to uważać. Mm, właśnie, że co się mówi, do kogo się mówi, bo tak jak mówię, no możecie mieć do czynienia z osobami, których no, lata nie widzieliście, e, więc gdzieś tutaj nie wierzyć aż tak, nie ufać aż tak zanadto. E, to bym powiedziała. No dobrze. Zobaczmy, co w pracy dla osób pracujących, jeśli chodzi o pracę we wrześniu. E, kochankowie, królowa monet, no i tutaj król monet, czyli osoby, które pracują, jakiś dylemat będziecie mieć, nad czym się będziecie mocno zastanawiać. I ja bym powiedziała, że tu może chodzić o jakąś rozmowę z szefem, może chodzić o jakieś inne, wyższe, bym powiedziała, stanowisko, może chodzić o jakieś większe obowiązki, zobowiązania, a za tym idą większe pieniądze. Ale no tutaj mm, jakiś dylemat z tym związany będziecie mieć jednak. No wiadomo, większe pieniądze, wyższe stanowisko, większa odpowiedzialność, tak? Więc gdzieś tutaj no coś za coś. I stąd ten dylemat, zastanawiacie się, co zrobić. Więc tutaj może być jakaś propozycja faktycznie od szefa, szefowej i będziecie się zastanawiać. Może chodzić o jakiś biznes swój na przykład też, jeśli chcecie. Też tutaj, nie wiem, może macie swój biznes, no to tutaj może chodzić o jakieś kontrakty, może chodzić o jakieś umowy z kimś, czy podpisać, czy nie podpisać, jakąś ważną rozmowę, w tle duże pieniądze, bym powiedziała, i tutaj te dylematy. No karty, powiem tak, karty mówią, żebyście się pieli do góry, jak tylko możecie, żebyście szli no za, za ciosem, bym powiedziała, tak? Jeśli jest jakaś propozycja, szansa na coś lepszego, coś no takiego na wyższe stanowisko na przykład, albo lepsza, lepsze pieniądze na przykład, jeśli mówimy tu o jakiejś własnej, własnej działalności i lepsze pieniądze z tego biznesu, jak najbardziej karty to mówią, że tak. No i mówią, że jeszcze możecie mieć wsparcie w kimś. Tutaj wsparcie może być partner, może być ojciec, a może być jakiś przyjaciel, który jest biznesmenem, ktoś, kto Was wspiera, ktoś, kto jest w stanie Wam pomóc też, więc No też macie takie wsparcie, możecie skorzystać z pomocy tej osoby, doradzić się na przykład, jeśli nie wiecie, co zrobić. W kwestiach jakichś finansowych. Tutaj mogą być jakieś dylematy w pracy związane z finansami, związane z rachunkowością, z kasą, więc też tutaj jakieś dylematy, problemy, może coś się nie zgadza, no nie wiem, w każdym bądź razie jakiś problem tu się pokazuje, może jakaś dotacja, nie wiem, trzeba gdzieś zaksięgować jakieś dodatkowe wpływy, dodatkowe pieniądze, może tutaj takie kwestie, e, więc też taka sytuacja. A zobaczmy dla osób, które szukają pracy. Czy szukacie pracy, czy znajdziecie pracę? Zobaczmy. No, dziesiątka buław, rycerz monet, dwójka kielichów i dziesiątka buław. Tak, możecie znaleźć pracę, możecie podpisać nawet umowę już o pracę. Ktoś tutaj widać, że się rozgląda, szuka pracy. To nie jest też tak, że na siłę szukacie, ale ktoś ma jakiś plan na siebie, ktoś tutaj wie, czego chce. Mam wrażenie, że nie pójdziecie do pierwszej lepszej pracy. Tutaj jednak ktoś wie, czego chce. Ten rycerz monet, on jest bardzo zdecydowany, on jest pracowity, on jest nastawiony na pracę, chciałby, tak, w tej sytuacji pracować, natomiast on wie, czego chce. I tutaj on sobie obserwuje, on sobie szuka, przegląda te oferty wybiórcze, te, które go interesują, sobie na przykład się nimi interesuje dalej, tak? Może właśnie wysyła C V, a może już idzie na jakieś rozmowy, podpisuje tutaj coś w każdym bądź razie. Więc tutaj ten miesiąc może być takim miesiącem, kiedy będziecie coś działać w tej kwestii i tutaj nawet możecie już jakąś pracę dostać. Karty mówią, że może być ciężko, ale żebyście się nie bali, tak? Dziesiątka buław mówi o tym, że no, łatwo nie będzie, ale dasz radę. Baranki, przepraszam Was bardzo, ale gdzieś mi ucięło resztę tego, co wylosowałam tych kart i na wrzesień i tutaj um, nie nagrało mi się, jeśli chodzi o relacje, związki, karty, które tutaj omawiałam, więc nie będę losować po raz kolejny tych kart, tylko po prostu omówię to, co mówiłam, a niestety się mi nie nagrało dla Was. Jeśli chodzi o, o tą pracę, to tu już skończyliśmy, tak? Skończyłam to omawiać, sobie przesunę te karty. Natomiast tak, skończyłam mówić o tym, że, że, że będzie ciężko, ale że dacie radę, więc jest to tutaj takie zachęcające, żeby jednak próbować. To może być dobry, fajny miesiąc. Jeśli chodzi o relacje i związki, to tutaj wyszła dziewiątka buław, szóstka buław i królowa kielichów. No i tak jak mówię, wszystko co omawiałam, to gdzieś mi zniknęło, więc omówię to jeszcze raz. Jeśli chodzi o relacje, to tutaj pokazuje się taka zasadniczość, pokazuje się asertywność we wrześniu, pokazuje się to, że jedna ze stron może tak mocniej po prostu naciskać na coś, albo na przykład może nie ufać do końca drugiej stronie. Może być też tak, że no tutaj mm, nie tyle nie ufać, co po prostu wolicie mieć pieczę nad czymś, tak? Czegoś pilnować, dopilnowywać. Tu mogą być kwestie szóstka buław związane z jakąś relacją. Może być tak, że na przykład jesteście z sobą, a na przykład, nie wiem, nie macie ślubu, albo nie wiem, komuś przyszło do głowy, że chce się zaręczyć, więc jedna ze stron może mocno naciskać na te zaręczyny, czy na ten ślub, gdzieś tak stricte to chcieć udokumentować, powiedzmy, tak? Więc tutaj taka, takie sytuacje. Ogólnie w relacjach, no, jedna ze stron może być bardziej asertywna, może podejmować decyzje w tym we wrześniu. Natomiast no, bardziej pilnować czegoś, bym powiedziała również. Tutaj mogą być jakieś spotkania, jakieś imprezy, na przykład jakieś wesele może będziecie mieć w rodzinie w tym miesiącu. Może jakieś spotkania rodzinne również, więc gdzieś tutaj też może tak być. No jest tutaj taka zasadniczość, asertywność pokazana. Ktoś może też stawiać pewne granice, że może mówić, że albo będzie tak, jak ja chcę, albo po prostu nie. Tutaj tak jakby nie było, to jest albo tak, albo nie, nie ma nic pomiędzy, nie ma, że może. Tylko ta relacja, no wydaje się być tak, że jedna właśnie z osób, partner lub wasz partner lub wy, po prostu no, mocno stawiacie pewne granice, na coś sobie nie pozwolicie, na tej zasadzie. Ale to się wszystko dobrze pokazuje, tak? No gdzieś tutaj jakaś taka też mocna, no, kwestia. Ta dziewiątka buław to taka dosyć karta, gdzie właśnie stawia się jakieś granice, może się odcina też od kogoś, no bo też tak może być, że jedna ze stron będzie się chciała odciąć, ale mam wrażenie, że tutaj wszystko nie będzie aż tak, na, tak ostro z tego względu, że no szóstka buław mówi o jakimś dogadywaniu się, o, mówi też o zwycięstwie, więc tutaj jakieś sukcesy się pokazują w tej relacji, w sensie, że będzie pozytywnie. No i radą przede wszystkim jest królowa kielichów, która mówi o tym, żeby rozmawiać, komunikować się, żeby nie tylko jednostronnie, żeby nie tylko jedna strona decydowała o czymś, tylko jednak partnerstwo. Mam wrażenie, że tutaj też może chodzić o to, żeby współgrać z sobą, żeby z sobą rozmawiać. No i matka, siostra mogą też być kobietami, które w jakiś sposób mogą pomagać Wam tutaj, doradzać coś, ewentualnie jeśli na przykład zwierzacie się im z jakichś tam, powiedzmy, swoich kwestii relacji, no to jak najbardziej to są kobiety, którym można zaufać. Natomiast to może chodzić również o to, że karty radzą tą komunikację, skupienie się na tym partnerze, partnerce i rozmowy, przede wszystkim wspólne podejmowanie decyzji. No więc tutaj w relacjach okej, nie jest jakoś źle. W ogóle nie jest źle w relacjach, bym powiedziała, aczkolwiek tak jak mówię, no ktoś może troszeczkę być taki ostrzejszy, stawiać jakieś tu granice, tak? Natomiast jeśli chodzi o osoby, które szukają relacji, to wylosowałam królową buław, ósemkę mieczy i maga. I mówiłam tutaj, że podobnie troszeczkę też, bo ta ósemka mieczy to jest taka karta, która mówi o takim zamknięciu się, zamykaniu się, o takiej trudno dostępnej komunikacji. I mam wrażenie, że to może chodzić o Was, że po prostu raz możecie mieć do czynienia faktycznie, możecie poznać kogoś, spotkać kogoś z żywiołu ognia, czyli baran, lew, strzelec, ale to też możecie być wy. Wy możecie być pokazani w tej karcie i tutaj jest pokazane, że się zamykacie na jakieś relacje. Można by kogoś poznać, można by wyjść gdzieś fajnie, na przykład, nie wiem, z koleżankami po to, żeby właśnie kogoś poznać i tak dalej. Różne mogą być sytuacje, natomiast tu się pokazuje jakieś zamknięcie, też takie e, ósemka mieczy, że ja nie widzę wszystkiego, ale ma być tak, jak ja powiem. Nie ma tutaj obiektywności, jest subiektywne spojrzenie na pewne sprawy, pewne kwestie i po prostu ma być tak, jak ja chcę, tak jak ja mówię, bo tak ma być, tak? Na tej zasadzie. Więc gdzieś tutaj może być też takie, mówiłam, podobne troszeczkę do tej dziewiątki buław też takie spojrzenie na pewne rzeczy. Więc jest szansa na poznanie kogoś, tym bardziej, że mag mówi o tym, że wy macie wszelkiego rodzaju predyspozycje, żeby kogoś poznać, żeby zrealizować to, co chcecie, swoje na przykład jakieś marzenie, tak jeśli ktoś marzy o kimś, to jak najbardziej możecie poznać tą osobę, którą nawet chcecie, czyli znaleźć kogoś takiego wartościowego, kogoś, kto w jakiś sposób Wam będzie odpowiadał, tylko musicie się otworzyć, bo no tutaj ciężko może być komunikacja. Karty radzą, komunikuj się, rozmawiaj, nawiązuj relacje, nawiązuj te znajomości, dawaj szansę innym, tak jak najbardziej. I jesteś w stanie osiągnąć wiele, jesteś w stanie znaleźć tą osobę, poznać tą osobę. Tylko po prostu no otwórz się na te relacje, nie bój się, tak? Czy nie wiem, zobacz coś więcej niż to, co sobie tutaj gdzieś tam yy, na przykład, nie wiem, zaplanowałeś, czy masz w głowie, na tej zasadzie. Więc gdzieś tutaj jest szansa na poznanie kogoś. Jeszcze raz Was przepraszam, ale nie wiem, co się stało, że mi nie nagrało. Mm, po prostu zakończenia, dobrze, że się zorientowałam. <laughs> Życzę Wam fantastycznego miesiąca. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć.